Na kogo będę głosował? Niestety nie zdążyłem zmontować i zamieścić tego filmu przed ciszą wyborczą, ale ze względu głównego przesłania dla was, drodzy, i tak go publikuję. Ku chwale Króla Królów, Boga Zbawcy, Pana Jezusa. Drodzy, to jest bardzo ważne pytanie, bo już jutro właśnie rozstrzygnie się. Może nie to pytanie, ale bardzo ważna sfera dla was, Polacy. A tak na dobrą sprawę ubrałem się tak troszkę, jak wiadomo, odświętnie, z tego względu, że wy, Polacy, macie w sumie taki weekend świętowania, bo dzisiaj jest ważny dzień dla was również przecież. Jest europejska wizja, w której będziecie uczestniczyć, a jutro właśnie ten dar polskości, ten obowiązek obywatelski do spełnienia, będziecie wybierać swojego prezydenta, swojego męża stanu, swojego przedstawiciela. Natomiast co do pytania w tytule, na kogo będę głosował, to myślę, że możliwe większość z was, którzy mnie kojarzycie lub od wielu lat mnie śledzicie, to pewnie znacie już odpowiedź na to pytanie. Natomiast wy, którzy jeszcze nie znacie mnie tak dokładniej, to powiem szczerze, że żyjecie w złudnej bajeczce, w teatrze szatana, który właśnie daje wam wybór, tak zwaną demonkrację. Bo akurat tutaj będziecie wybierać jutro swojego męża stanu. Bo wiecie, ja, jeśli chodzi o mnie, człowieka, który już zaufał Bogu, zaufał Panu Jezusowi i Go naśladuje, to dla mnie nie ma znaczenia, kto będzie prezydentem, kto będzie tak zwanym królem, bo mój król został wybrany. I co ciekawe, widzicie, wy wszyscy Polacy, którzy jesteście tak bogobojni, prawda, rzekomo wierzycie w Boga, właśnie i ufacie temu światu, który właśnie Słowo Boże, które jest zapisane w kanonie Biblii, pokazuje jasno i wyraźnie, że ten świat, ta cała władza obecnie należy do kogo? Do szatana. I właśnie wszyscy, wszyscy na całym świecie, bez wyjątku, pracują dla niego, właśnie dla szatana.
A wy właśnie uczestniczycie w tym teatrze i macie właśnie taki wybór. Demon kracji dał wam wybór. Jak zawsze daje wybór. I co ciekawe, i wymyślicie, że to jest naprawdę wolnościowe, prawda? Jesteście wolni, możecie wybierać. Tylko że problem jest taki, że wszyscy ci, którzy właśnie idą do władzy, którzy właśnie chcą tej władzy, to oni muszą mieć tą władzę i prowadzić według zasad prawidłego obecnego władcy tego świata, szatana. Tu nie ma dwóch zdań. Macie, drodzy, w dniu jutrzejszym wybór, co ciekawe, 13 niesamowitych kandydatów. Są i nawet kobiety, prawda? Macie wybór od prawicy do lewicy, od wolnościowców po lewicowców, prawda? Wybór macie, no, niesamowity, można powiedzieć, prawda? Ale jeden jest ten fakt, że wszyscy ci, oni służą systemowi, oni służą szatanowi. I Biblia jasno i wyraźnie o tym mówi właśnie, że ci rządzący prowadzą nierząd z szatanem. Są po prostu, jednoznacznie mówiąc, prostytutkami szatana, bo właśnie prowadzą nierząd przeciwko Bogu. I myślicie, że cokolwiek zmienicie? Właśnie jesteście naiwni. A tylko dlatego, że walczycie nie o te królestwo, co trzeba. Oddaliście się, jak i ciału, tak i duszy, właśnie królestwu ziemskiemu. Królestwu, które w 100% należy do szatana. Bo jeśli uważacie, Polacy, że wy wierzycie tak w Boga, to ja wam właśnie przeczytam werset, który właśnie Bóg Zbawiciel mówi, którego wy kompletnie nie rozumiecie, bo jakbyście rozumieli, to nie uczestniczylibyście w tym teatrze, w teatrze szatana. Zobaczmy. Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje z tego świata było, wżdyćby mię słudzy moi bronili, abym nie był wydany Żydom. Lecz teraz królestwo moje nie jest stąd. Pan Jezus powiedział. Odpowiedział Piłatowi na pytanie Piłata, czy jesteś królem?
Pan Jezus odpowiedział, On jest królem, ale powiedział, teraz Jego królestwo nie jest tego świata. Moi słudzy, jeżeli by to było królestwo teraz, biliby się o mnie. A co ciekawe, widzicie, wy bijecie się, przelewacie krew dla flagi, dla prezydenta, dla kawałka ziemi. Zabijacie wasze właśnie ciała w wojnach przeciwko sobie, bliźni do bliźniego. Po to właśnie, aby komu służyć? O jakie królestwo walczycie? Skoro Pan Jezus powiedział, królestwo nie jest z tego świata. I tak jak ja kiedyś byłem wielkim sługą, chciałem bynajmniej być wielkim sługą tego świata, właśnie walczyć o te królestwo, wstępując jako ochotnik do desantu i właśnie oddać swoje życie, ciało i tak na dobrą sprawę duszę dla Boga tego świata, szatana, obecnego władcy. Tak samo i wy właśnie, drodzy, nie macie pojęcia, o czym właśnie Słowo Boże mówi, bo jesteście zaprzedani właśnie władcy tego świata i walczycie o królestwo na tym świecie, o królestwo, które jest już dawno wybrane. Bo widzicie, jakbyście rozumieli Słowo Boże, to tak na dobrą sprawę popatrzcie, jak to było za czasów dawnych. Naród izraelski nie miał prezydenta, dokładnie króla, prawda, ale prezydenta. Narodu izraelskiego prezydentem zawsze był Bóg. I co ciekawe, nawet gdy to nie podobało się narodowi izraelskiemu, to Bóg wybrał im króla, prezydenta, prawda? Pierwszym był prezydentem ich Saul, później Dawid. I co ciekawe, czy prawdziwy naród izraelski, jak prawdziwy Izraelita miał do wyboru, prawda, żeby jego królem był Saul, Salomon i inni, prawda? Nie. Co ciekawe, tego prezydenta zawsze wybierał Bóg. Właśnie na przykład Samuel pierwszego króla namaścił i również i drugiego Dawida.
I widzicie, tutaj nie było żadnych demokratycyjnych wyborów, prawda? Izraelici nie szli do urn, nie spisywali, nie debatowali, bo oczywistym to było, że właśnie to Bóg wybierał. Nie prawdziwy Izraelita, niezwykły Izraelita. I tu macie to samo. Dlaczego? Ja zadałem takie pytanie. Na kogo będę głosował? To jest pytanie, powiedzmy, które takie zachęcające do oglądnięcia tak na dobrą sprawę. Bo ja nikogo nie będę wybierał. Tak samo jak Izraelici nigdy nie mieli możliwości wyboru swojego króla, swojego władcy, swojego Boga również, prawda? Tak samo i teraz moim królem, moim zarządcą królestwa jest Pan Jezus. Co ja mam wybierać? Pomiędzy kim? Pomiędzy prawicą a lewicą? I myślicie, że prawica, lewica to jest co innego? Nie. To są dwie strony tej samej, prawda, monety. Monety szatana, która właśnie powoduje między wami niesnaski, prawda? A całość tego splendoru i tak idzie do obecnego władcy świata, szatana. I naprawdę, jak się tutaj zastanowicie, to zobaczcie, co się działo przez lata. Jesteście dojeżdżani, prawda, czy to przez lewicę, czy prawicę. Niektórzy grają dobrych wujków, ale bądź co bądź, wszyscy was dojeżdżają. Ale wy tego nie chcecie widzieć. Wy chcecie głosować na mniejsze zło. Nie ma czegoś takiego jak mniejsze zło. W Królestwie Boga nie ma mniejszego zła, lepszego, większego. Nie ma. Zło jest złem. I dlatego właśnie nie będę szedł na wybory. I co ciekawe, od momentu poznania Pana Jezusa, a już to jest 17 lat i nawet wcześniej już, jak się interesowałem, zacząłem interesować, prawda, co na tym świecie się dzieje. Nie chodzę na wybory. I po prostu te wszystkie wasze walki pomiędzy prawicą, lewicą, jak się na przykład spotkacie na waszych świętach, bo to nie są Boże święta, to po prostu to jest przerażające. Jaka jest niesnaski między wami, a tylko dlatego, bo właśnie szatan tak powoduje. Szatan ma właśnie te swoje zagrywki, którymi was zwodzi, którymi właśnie wasze dusze zaprzedaje.
Bo właśnie na Wiejskiej oni tam rządzą. Prawowity władca to jest szatan, natomiast politycy to są nałogowi kłamcy. Przecież jakbyście naprawdę wzięli zestawienia różne rzeczy z ich wcześniejszych lat, to co mówią, a to co robią i na odwrót, to przecież to jest istny cyrk. Tak samo jak teraz, drodzy. Wow, rządzący, widzieliście, jak jeździcie? Macie paliwo takie tanie. Wow, naprawdę, tanie paliwo jest. Przeczekajcie po wyborach, bo właśnie tak działają. Ale wy, jak właśnie takie ślepe owieczki, idziecie i głosujecie, będzie lepiej. Czy prawica, czy lewica, i tak was dojedzie. Ale co najgorsze, bo widzicie, Pan Jezus sam mówił i ostrzegał nas, abyśmy, prawda, uważali na tych, co zabijają duszę, a nie ciało. To jest bardzo ważne. Natomiast wy ludzie, wy właśnie ludzie jesteście, nie macie w sobie tego pożądania Boga, bo właśnie patrzycie na to tylko, kto zabije wasze ciało. Dusza nieważna. Bo tak na dobrą sprawę duszę zaprzedaliście już od dawna szatanowi. Bo wasze dusze idą co niedzielę do kościoła i właśnie powierzyliście duszę waszym, prawda, kapłanom, po to, żeby oni strzegli waszych dusz. Właśnie wilkom w owczych skórach. I tak to wygląda. Wasze ciała są ważniejsze od waszych dusz dla was. Bo niestety słowa Boga nie znacie. Czcicie szatana, czcicie figury, posągi. Wy, protestanci, wcale nie lepsi nie jesteście, bo zaufaliście fałszywym właśnie prorokom, fałszywym nauczycielom i sami właśnie oddaliście też właśnie wasze dusze w te nabożeństwa rzekomo chwalące Boga, prawda? Te chrzty wodne, to wszystko, te ich proroctwa zbudowane na fałszywej Ewangelii, to co wam mówią. Także naprawdę, drodzy, tutaj macie odpowiedź na pytanie, na kogo zagłosuję. Ja nie mam wyboru, na kogo bym głosował, bo wybór już dawno padł od mojego Boga. Moim prezydentem, królem jest Pan Jezus. Natomiast jedyny wybór, jaki mam, to nie taki, kto będzie moim prezydentem, tylko czy ja będę podążał za nim, albo podążał za złem. I to jest mój wybór jedyny.
Ale widzicie, wy wolicie się skupiać na tym, kto będzie waszym królem, wybierać sobie człowieka, zwykłego człowieka, człowieka, co ciekawe, który musi być poddany obecnemu władcy tego świata, szatanowi. I tutaj nie ulega wątpliwości, ale jak nie znacie Biblii, to nie będziecie wiedzieli. Ale jak macie znać Biblię, skoro, tak jak wspomniałem, zaprzedaliście własne dusze swoim namiestnikom od dusz, kapłanom, pastorom, właśnie którzy zapewne jutro w kościołach i wcześniej agitowali, idźcie powiedzmy głosować na och prawicę, bo będzie źle. Tak samo i pastorzy, och jacy oni są, prawda, też polityczni, ale zwodzą wasze dusze. Taka jest prawda, drodzy. A co ciekawe, i tutaj dlatego też odświętnie się tak w cudzysłowie dla was ubrałem, bo dzisiaj przecież, jutro macie świetny dzień, prawda? Ten demon kracji, prawda? Brania udziału w teatrze, a dzisiaj Polacy właśnie tacy bogobojni. Też macie niesamowity dzień, który trąbią i w radiu, i w telewizji, bo przecież dzisiaj Polska, ta Polska bogobojna, będzie brała udział w konkursie europejskim, prawda, na wizji i ma jakże swoją kapłankę, dziewczynę szamana, dziewczynę szatana dokładnie. I wy będziecie trzymać kciuki, głosować na nią, na osobę, która zaprzedała swoją duszę. Bezsprzecznie. I tu wam pokazałem we wcześniejszych również filmach, o kim śpiewa. Właśnie o tym demonicznym Bogu. I to nawet nie ulega wątpliwości. I ona się z tym nie kryje. Bo przecież mówi, ja jestem Bogiem, prawda? Także widzicie, drodzy, jesteście ślepi. Jesteście ślepi, naprawdę. A tylko dlatego, że nie podążacie nie tyle za sercem, prawda? Za mądrością, za poszukiwaniem Boga. Sami w Słowie Bożym możecie Go znaleźć, a nie poprzez kapłanów, poprzez pośredników. Dokładnie tak jak wy, protestanci. Z deszczu pod rynnę, z katolicyzmu do protestantyzmu. I już jest, i myślicie, że jesteście okej, ale zaprzedaliście się właśnie tym pastorom, którzy wychodzą, prawda, mówią, miałem proroctwo, miałem takie i mówią wam różne rzeczy, jak to wam pięknie mówią o Bogu. A czy was ostrzegają? W większości plecą głupoty, prawda, głupoty fałszywe, zbudowane na fałszywej Ewangelii. I też wam właśnie powiedzą, idźcie, to jest wasz obowiązek, obowiązek ziemski, prawda, wybierzcie. <laughs> No właśnie, bo oni również służą dla obecnego władcy. Bo przecież te kościoły wszystkie, one są na usługach szatana. Dostają dotacje, więc nie powiedzą nic, powiedzmy, przeciwko, bo by stracili to. To jest wszystko zorganizowane, drodzy. I naprawdę, nie dajcie się zwodzić. Zaufajcie Bogu, Jego Słowu, które znajdziecie w Biblii, bo tylko tam jest prawda. I jest tylko jeden pośrednik. Pan Jezus właśnie. I Jemu zaufajcie. I uważajcie na wilków w owczej skórze, bo naprawdę to wszystko, co cały świat nam serwuje, a coraz bardziej właśnie serwuje ten duch protestantyzmu. Zobaczcie, ile kościołów powstaje, ile mężów Bożych, którzy się nawrócili, prawda? Zastanówcie się nad tym. To wszystko to jest wielkie zwiedzenie. A Słowo Boże znajdziecie w kanonie Biblii i tam jest prawda. I tam poszukujcie, bo Bóg, jeżeli będziecie prosić o mądrość, da wam ją, prawda? I go znajdziecie i zobaczycie, w jakim kłamstwie istniejecie i żyliście. I już nigdy nie będziecie brali udziału w tym teatrze. Bo królestwo, pamiętajcie, prawdziwego człowieka Bożego, sługi Bożego nie jest na tym świecie. I mój król to Pan Jezus, nikt inny.